Okej. Jestem teraz obok, no przy samym lodowcu, który ma taką nazwę, której nie wymówię. Tak to wygląda. No jestem trochę, taki głos mam zestrachany z tego względu, że no jest cholernie niebezpiecznie tutaj. Ten śnieg, on jest taki brudny od pyłu, no od wypustów z wulkanu. Tutaj w oddali jeziorko, śnieg. Zrobię takie zbliżenie. O, tak to wygląda. Teraz taki ogólny widok. No stoję dosłownie, tak to wygląda. Tu mam nogi, no jestem przyklejony jak <laughs> do kibla, można powiedzieć. I tu jest dół, gdzie płynie woda z lodowca, mętna jak cholera, błoto w zasadzie. No i chciałem iść tutaj wyżej, kawałeczek podchodziłem, jak widać, ale no nie, boję się jak cholera. Można naprawdę polecieć tutaj na dół, na ten dół, który pokazałem przed chwilą. W oddali tak to wygląda. A tutaj prawdopodobnie za tamtymi chmurami jest ten najwyższy szczyt wyspy, na który jutro planuję podejść. Być może się uda, nie? No i tak to właśnie wygląda. To może kawałek przejdę. Nie no, dosłownie jak żółw albo jak ślimak trzeba iść i... Nie, wycofuję się, bo jest cholernie... O. Wiem, że się powtarzam, ale... Dobra. No tak to wygląda właśnie, o. Dół. Dobra, przejdę kawałek. Lodowiec, co można powiedzieć, no robi ogromne wrażenie, jest... No jakby to powiedzieć, no tak melancholijnie bardzo, naprawdę. Cisza i tylko cały czas odgłosy spadających kamieni pomiędzy szczelinami w lodowcu. Jak do studni, jakby ktoś kamienia do studni wrzucał, nie? Dobra, przeszedłem ten gówniany odcinek. O, jeszcze raz. To wygląda. I tam w tle może zoomik. Dalej nie chcę iść, naprawdę, nie widzę. Chciałbym, ale boję się. Dobra, i tak to powoli, nie? No, gęba już trochę zmarnowana, to szósty dzień wyprawy. Warunki higieniczne, no takie średniawe, no ale to przecież było wiadomo jadąc tutaj. Niczym takim się nie przejmuję, bo to nie jest tego warte, dobra. No, tutaj buciki. Bardzo dobra, Lesta, świetna, świetna firma. Polecam na przyszłość komukolwiek, kto by się zastanawiał. Dobra, to nie reklama. Jeszcze raz.
O. No tam blisko warto byłoby naprawdę podejść, ale nie, to nie dla mnie. Nawet jakbym miał sprzęt, to nie chodzi o sprzęt, tylko o wiedzę. No i przede wszystkim praktykę, jak poruszać się w takim terenie, nie? Zresztą ludzie tam się nie pakują za bardzo. I jeszcze raz to. Dobra, no jeszcze może kawałek nagram, jak tu się idzie. Cholera, czy ja dobrze w ogóle poszedłem? Nie wiem. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. No tak. Kurwa, wygląda, jakbym się trochę zgubił, ale chyba nie, bo ścieżka jest. O. No i właśnie, to się tak idzie, o. O, o. Bardzo powoli trzeba wszystko, bardzo. Co jeszcze można powiedzieć? No to samo, no polecam wyjazd na Islandię. Jeżeli ktoś lubi tego typu krajobrazy i przede wszystkim klimaty, atmosferę, bo Majorka, clubbingi, klimaciki, nie wiem, barowo-knajpiane, dyskotekowo-rockowe to nie tutaj. W samej stolicy może. Ale to nie po to taki kawał się jedzie. No ja tak uważam. Dobra, jeszcze przejdziemy. Dobra. O. Przepaść. No idzie się cały czas na taką przepaść. Nie? No tamto to jest piękne. Niech nabierze ostrości. No dobra, to kolejny raz pozdrawiam z Islandii i polecam po raz wtóry. Heil.